Cześć!
Cześć!
Cześć kochani, witajcie w ostatnim vlogmasie w tym roku. Wiemy, że było ich mniej. No trudno, no takie życie, bo skupiłyśmy się na e-booku. Za rok się poprawimy, bo my też rzeczywiście lubimy czuć tę atmosferę przedświąteczną, a te vlogmasy to dają.
No w tym roku było tak dużo pracy, że ja jeszcze nie mam prezentów.
Tak. Tak. I to jest, słuchajcie, szok i niedowierzanie, że słuchajcie, koniec grudnia, a zaraz święta, a Karola nie ma prezentów, bo ona zawsze z wyprzedzeniem.
No ja zawsze miałam październik, już wszystko gotowe. No może przesadziłam październik, ale początek listopada tak.
Ale listopad tak. W tym roku się tak porobiło, jak nie inaczej.
Nie mam pomysłów, to jest najgorsze.
No właśnie, bo to kolejny rok, kolejne pomysły, kolejne perfumy czy inne skarpety, to już ile można. W każdym razie bardzo się cieszymy, że jesteśmy. Dzisiejszy vlog będzie takim połączeniem, kompilacją różnych sytuacji, wydarzeń. Tak, Karola, ja słyszę tylko Twoje dzwoneczki, nie mogę się skoncentrować na tym, co mówię, już nie wiem, co mówię. Także zaczynajmy tego vloga, zapraszamy, zabieramy Was ze sobą. Zgadnijcie, gdzie my dzisiaj jesteśmy?
Na budowie.
Na budowie u Karoli. Ja się wprosiłam specjalnie dla Was, ale sama byłam też ciekawa, bo mamy to. Mamy pomalowane ściany w kolorze, to jest, słuchajcie, kolor się nazywa łabędzi, ale dla mnie to jest taka śmietana, Karola.
Tak, dla mnie też taka śmietana, no.
Widać różnicę z sufitem, że rzeczywiście jest taki świeży, piękny kolor, bardzo udany.
Tak.
I musimy się pochwalić, bo pan tata jest tutaj, ale nie chce zdobywać fejmu na YouTubach, więc się schował. I pan tata nam tutaj postawił całą ścianę sam. Także wow, wow, wow. Mamy co tutaj już mamy zrobione, dużo już mamy zrobione. Pokażmy te panele, Karola. Co paneli nie można pokazać? Ja potem, słuchajcie, kiedyś też będę miała taki własny dom i będę wszystko odgapiać od Karoli, więc możemy korzystać.
No można.
Dlaczego, Karola, te panele wybrałaś?
Wzięliśmy winylowe, ponieważ ja chcę jednolitą podłogę tutaj po całości, wszędzie, łącznie z kuchnią.
Łącznie z kuchnią. Mhm.
No i to jest winyl, więc jest odporny na ścieranie i na wodę po prostu.
Więc mamy taki wybrany kolor, bardzo ładny w ogóle.
I na piętrze będzie też winyl, tylko trochę inny. I tu będzie w jodełkę poukładane ten winyl.
Dobrze, dobrze. Dobrze, no i słuchajcie, musicie sobie to zwizualizować. Tu będzie kuchnia, tak?
Tak.
Tu mi Karola będzie gotować pyszne obiadki, a ja będę sobie jeść przy stole tutaj.
Dokładnie tak.
Tak. A za Karolą będzie telewizor, wygodna kanapa. Musimy się wszyscy pomieścić, tak? Bo jeszcze jak przyjedzie mój Marcel, Karoli siostra, no to ta kanapa musi być całkiem spora. I Tidididiu, najlepsze, mamy też miejsce na grilla. Będziemy sobie grillować.
Tak. Niedużo, bo niedużo, bo tu jest tylko 40 metrów, ale choinka już stoi.
Ale choinka stoi, cudnie.
No, ale grilla będzie można zrobić.
Cudnie, cudnie, cudnie. Jesteśmy bardzo podekscytowane, więc pierwsze koty za płoty i idziemy do przodu, tak? Już dużo zrobione, już naprawdę pan tata daje radę, ale pan małżonek dzisiaj też pracuje przy sobocie, także trzeba pochwalić go.
No. Tak.
Super. Wrócimy za jakiś czas, prawda?
No oczywiście, jak już może będzie coś więcej.
No. No, jakaś podłoga, prawda?
Podłoga.
I coś tam więcej, może wstawiona pralka, tak, wszystko Wam pokażemy, bo Karola zastosowała kilka takich trików, dobrych rozwiązań. Muszę ją pochwalić, także tak. Wrócimy tu jeszcze. Ja wiem, czas przed świętami to jest czasem zabieganym, ale trzeba znaleźć czas dla, proszę bardzo, mojego kumpla z Londynu, który jest w Warszawie i sobie teraz siedzimy, pijemy kaweczkę.
Tak, a tu jest Suzy prezent specjalnie z Londynu.
A tu jest prezent!
Przyjechał dla ciebie.
Dziękuję bardzo. Sprawdzamy zawartość. Maciulek, dziękuję, że o mnie pomyślałeś. Jaki ty jesteś miły.
Taki bardzo angielski.
Maciulek, pomożesz? Bo to jedną ręką.
Pomogę.
Ojej! Herbatki!
Tak, taki bardzo angielski, świąteczny zestaw herbat. Anglicy uwielbiają herbatę.
O, dziękuję bardzo.
Piją jej więcej niż my.
Jaki ładny. Naprawdę?
Tak. Bo 5 z mlekiem, ale tych świątecznych nie.
Ale piją z mlekiem?
Ale potrafią pić 6-7 dziennie.
O, wow!
Więcej niż my. Każda okazja na herbatę jest dobrą okazją.
Wow, super. No więc kochani, my mamy taki czas dla nas, sobie siedzimy, pijemy. Jeszcze prezent dostałam. O takie chwile przed świętami walczymy, moi drodzy, również.
Wesołych świąt.
Wesołych świąt. Sprawa wygląda następująco. W domu to ja wyglądam tak. Widzicie, leginsy, kapciuszki na totalnym luzie. Ale jak przygotowuję rolki na Instagram, to moja wena wygląda następująco. Czyli muszę zapełnić ubraniami całe łóżko, żeby poskładać tę stylizację w całość i żeby jakkolwiek to wyglądało. Także tak to <laughs> jest z tymi rolkami na Instagram. Jeśli chcę coś modowego pokazać, to muszę zrobić trochę bałaganu, no i wtedy jest efekt. Także tak. A teraz pokazuję Wam kawałek mojej kuchni przystrojonej. Tak sobie tutaj widzicie, wszystko poukładałam. Są tu jeszcze ozdoby, które Marcel kiedyś robił, jak był w zerówce i w przedszkolu. Jest ta biała bombka, którą dostałam od jednej z Was w Poznaniu podczas spotkania. No i oczywiście są piękne pierniki przyozdobione. Także mam tutaj o taką namiastkę świąt w kuchni. Sporo mam tych ozdób. Nie mam w tym roku choinki, bo wyjeżdżamy do Szczecina, do moich rodziców. Ale za rok już się poprawię. Będzie wielka choinka. No w tym roku nie wyrobiłam się.
I z e-bookiem, i z pracą, ojej, i sporo tego było. Ale za rok się poprawię. Mimo wszystko świąteczny klimat w domu jest. A ja właśnie na śniadaniu z mamą Bruna, mojego Marcela, najlepszego przyjaciela. I ja Wam muszę jedną rzecz pokazać, no bo to jest hit. Mama, może wytłumaczysz, o co chodzi, mamo Bruna? To jest klapek. Nie, to jest telefon. Nie, to jest klapek i telefon. O co chodzi?
Case na telefon.
Tak.
Umówiłyśmy się z koleżankami, że zamiast prezentów będziemy sobie robić takie śmieszne case'y
Mhm. I to jest tak.
w ramach prezentu. No i to jest taki, który ja dostałam.
I ty sobie tak rozmawiasz i przykładasz to do ucha, tak?
<laughs> Tak. Budzi bardzo duże zainteresowanie.
Okej, i wszyscy patrzą.
<laughs>
Rozumiem, ale powiedz, powiedz, bo tutaj wkleimy zdjęcie, bo mamy też zdjęcie, co ty zrobiłaś koleżance?
A ja zrobiłam, ponieważ mam taką elegancką koleżankę, która zawsze przeczesuje swoje włosy, więc zrobiłam jej case z szczotką do włosów.
Okej. Okej. I ten trzeci case też bardzo piękny, już Wam tutaj pokazujemy. Jakby trzeba mieć fantazję, tak?
Tak, trzeci case to chyba zwycięski case.
A, <laughs>
I taki holder też na telefon, tak? Do trzymania telefonu.
tak, no po prostu hit. Dobrze, my się teraz delektujemy. Na bogato jest dzisiaj. Jest ciasto, jest kawa, mama Bruna, mama Marcela. Czas dla nas. A my z polecenia naszej koleżanki Ida, ściskamy mocno, trafiłyśmy do restauracji Amici w samym centrum Warszawy. I na początek zamówiłyśmy sobie, ponieważ pogoda nie dopisuje, zamówiłyśmy sobie herbatę zimową i Karola mówi, ty nie dasz rady tego ładnie nalać profesjonalnie, a proszę bardzo, a jednak dałam radę.
Udało się.
Nic się nie rozlało, tobie też naleję i też dam radę.
<laughs>
Słuchajcie, jesteśmy tutaj, aby się delektować wspólnie spędzonym czasem i dobrym jedzeniem, bo tak trzeba żyć, słuchajcie, jesienią, kiedy plucha za oknem.
Tak. No właśnie, szczególnie w taką pogodę jak dzisiaj.
Nie za bardzo, nie za bardzo, dlatego my dzisiaj świętujemy i jemy w miłym towarzystwie, znaczy Karola w moim, a ja w jej. Takie to miłe. <laughs> Najlepsze.
Najlepsze. <laughs>
Także mamy cudownie pachnące herbaty zimowe. Ja po prostu uwielbiam. Marzy mi się, słuchajcie, nie wiem, czy to jest do kupienia w sklepach, taka mieszanka gotowych właśnie takich, wiesz, imbir, goździk, pomarańczka, to, żebym to miała w jednej całości, słuchaj.
Ale to są takie na pewno gotowe w tych wszystkich herbaciarniach. Już takie gotowe miksy z herbat z...
O, to ja takiej zakupię na pewno, dzisiaj jeszcze. Muszę coś takiego mieć, bo jak się wypije taką herbatę zimową z takimi różnymi dodatkami, to jakoś tak milej, cieplej na sercu. Nie wiem, no śmieję się, ale rzeczywiście to jest taki przyjemny napar jesienno-zimowy.
To jest taki mój rytuał zawsze w zimie.
Taki rytuał.
Jesienią i zimą.
Delektujmy się nim. My zdecydowałyśmy się na menu degustacyjne i zaczynamy mozzarellą z pomidorkami oraz rukolą. Ja akurat lubię warzywnie. A ty, Karola?
Ja też, a tutaj w ogóle mój Mati to był wielkim fanem tej przystawki, bo on kocha pomidory i mozzarella.
Ja też jestem serowa dziewczyna, także jemy.
A jeśli interesują Was, skąd są te piękne talerze, to od razu informujemy. Bolesławiec, naprawdę piękny. I tutaj mamy dwie całkiem pokaźne krewety z makaronem i jeszcze jakieś warzywa. I pietruszka lubię bardzo. I to się na pewno bardzo fajnie skomponuje. Nie każcie nam czekać.
Tak, my już jemy, bo
My musimy już jeść, bo to po prostu trzeba. Wow!
smacznego.
Smacznego! I na koniec, wiadomo, musi być coś słodkiego. Tym razem będziemy kosztować tiramisu. Wygląda bardzo domowo, wygląda bardzo włosko. Jak myślicie? Mm. Kochani, kończymy już dzisiejszego vlogmasa, ostatniego w tym roku. Smutno trochę mi.
No mi też, ale chyba nie ostatni vlog w tym roku, czy ostatni?
No nie wiem, czy uda nam się spiąć i coś nagrać jeszcze. Zobaczymy, postaramy się bardzo. Obiecujemy też poprawę, <laughs> jeśli chodzi o ilość vlogów, bo troszkę było ich mniej, to prawda, ale poprawimy się, jakby chęć jest.
To nasze postanowienie na nowy rok.
O, niech będzie, że 2 razy w tygodniu nagrywamy, w poniedziałki i w czwartki publikujemy.
Tak.
Tak zrobimy, postaramy się, bo ja bardzo lubię tę widownię YouTube'ową, bo jest noworoczne?
A masz jakieś postanowienie jeszcze? No.
No nie, a ty? Jeszcze nie mam. A wy macie? Dajcie znać.
Ja chyba też jeszcze nie. Może to, żeby zacząć chodzić regularnie na siłownię.
Dajcie znać.
Naprawdę chciałabym.
Bo ja nawet w poprzednim roku to się zaczęłam uczyć tego hiszpańskiego i coraz lepiej mi idzie. A mojemu synowi to już w ogóle szóstki same ma. No ale ten to jest zdolny. W zeszłym roku miałam hiszpański. Rzeczywiście już coraz więcej słówek znam i idzie mi to lepiej. Jakie miałeś w zeszłym roku postanowienie? Też z siłownią?
Nie.
<laughs> To z czym?
Nie pamiętam. W zeszłym roku chyba nie miałam, bo miałam za dużo na głowie, wiecie, ślub i te rzeczy, więc stwierdziłam, że nic nie postanawiam.
No, no.
W tym roku w sumie też. O, ja wiem, ja bym się chciała, <laughs> moje postanowienie to jest wprowadzić się do domu w nowym roku.
Ale... No, w lutym.
Do końca stycznia.
No, tak. I nas zaprosić.
Ja mam nadzieję, że to się uda, że do końca stycznia, bo... No.
Oczywiście z takim tempem taty to się uda. Ale Karola, zobacz, ty naprawdę dużo ogarnęłaś w tym minionym roku. Ten ślub to było naprawdę przedsięwzięcie wielkie i ty to w sumie sama ogarnęłaś. Ile tam ci ten Mati pomógł, no.
No.
I te panie, na przykład koordynatorki, one też były dopiero w dniu ślubu, a wszystko ty.
Mhm. No tak, wszystko tak to było, wszystko ja musiałam pospinać, tak.
No, no.
Ale Mati za to się zajął kredytem i mnie to w ogóle nie interesowało.
Super, no, brawo dla niego. No, u mnie też <laughs> było dużo wrażeń. Dobrze, że ten rok się kończy.
Czego sobie życzymy? Dziewczyny, Wam życzymy, i to jest takie trywialne, ale prawdziwe, żeby te święta były zdrowe i spokojne. To jest najważniejsze. Żeby było rodzinne, żeby usiąść przy tym stole i się nie kłócić, nie debatować, nie dyskutować, tylko po prostu, żeby było miło, serdecznie, rodzinnie. Tego Wam życzę.
I żeby odpocząć. Ja mam, że takiego prawdziwego odpoczynku, wiecie, że nie stresujcie się tym, że nie wiem, że nie macie od 2 dni przetartego blatu, no.
Tak. Tak. O, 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 o. Że te okna nie są idealne. O, o, o.
Że jakiś tam mały zaciek się pojawił. Po prostu odpocznijcie, tak, odpuśćcie, odpocznijcie.
Odpuśćmy.
To, że nie wiem, że będzie okruszek po chlebie na blacie,
No.
odpuśćcie.
Tak, tak.
To do mojej mamy. <laughs>
<laughs> Mamy, pozdrawiamy. Tak, odpuszczamy i fajnie spędzamy czas z rodziną. Niech to będą piękne, spokojne, rodzinne święta. Bardzo Wam dziękujemy za ten rok cudowny z Wami. No i idziemy po więcej. 2024 super się zapowiada. Może opowiemy w kolejnym, co? Co?
Mhm.
Co? Bo my mamy takie plany fajne.
No już od stycznia.
No, działamy. Także działamy. Wesołych świąt. Pa!
Pa!